Pomiędzy morzem a zatoką, tam gdzie półwysep się zaczyna, rozrasta się Władysławowo, niegdyś to tylko taka mieścina. I Krzyżak nogę tu postawił, i wielka wieś to tu powstała. W tej czarującej okolicy historia też swe miejsce miała. Hej, ten Władek przeuroczy, wdychać piękno, zamknąć oczy, w słońcu trochę się wytarzać, potem tylko morze, plaża. Generał Haller też tu osiadł, gdy Polska ziemię odzyskała. Port niedaleko też tu powstał, na plażę Polska się zjeżdżała. I wielka wieś i Hallerowo, i portu przestrzeń ta niemała. Po połączeniu ta miejscowość Władysławowem wszak się stała. Hej, ten Władek przeuroczy, wdychać piękno, zamknąć oczy, w słońcu trochę się wytarzać, potem tylko morze, plaża. A dzisiaj plaża taka ładna, w zakątkach myśli pozostaje. Te piękno tutaj zachowane, do wypoczynku wszak jest rajem. A słońce kiedy tu zachodzi i pod horyzont zwolna znika, twe oczy w piękno są wpatrzone, jak poetyka, prozaika. Hej, ten Władek przeuroczy, wdychać piękno, zamknąć oczy, w słońcu trochę się wytarzać, potem tylko morze, plaża.
Na półwyspie gdzieś na końcu rozpościera się Hel w słońcu.
Historię ma niemałą, przed Krzyżakiem tu się działo. Gelem wioska Hel czy Hela, z trzech stron morze ląd oddziela. Hej, na Helu odpoczywaj, leń się co dzień i używaj.
A przy głównym tu deptaku i do portu pięknym szlaku.
Tu budowla Stoi dumnie kościół Piotra i Pawła w szumie.
W szumie morza, w blasku słońca, z drewna wieża chmury trąca i roznosi się strzeliście. Dziś muzeum Dom Franciszek,
jego liście. Gelen wioska, Hel czy Hela, z trzech stron morze ląd oddziela. Hej na Helu wypoczywaj i używaj chwil, używaj.
A gdzieś dalej ku cyplowi bateryja się ostała.
Taka dumna, wzniosła, dzielna, co się Niemcom dać nie chciała.
I latarnia jest tu morska, co swym światłem przypomina,
że to miasto niemal w morzu, to na mapie jest mieścina.
Cześć, witam Was serdecznie. Zapewne już jesteście po tej wstępnej części. Na niej jest kilka krótkich migawek, jak tutaj dojeżdżałem do Władysławowa dzisiaj, a już jesteśmy w samym Władysławowie, w okolicach portu.
Gelen wioska, Hel czy Hela.
Tu jest wejście do kutrów, do portu, a tu jest wejście na plażę. No i teraz jest pytanie, którym wejściem wchodzimy. No idziemy sobie ku kutrom. Jednak długo się zastanawiałem, ale jednak tędy sobie przejdziemy, ponieważ zawsze fajnie o poranku popatrzeć na te przepiękne kutry, jak one wyglądają. Tutaj spójrzcie, macie wjazd do domków portowych. Zapraszają Was. Oczywiście parking, oczywiście płatny. Przed wejściem była reklama motylarni, motylarnie macie w domu rybaka. Ją sobie możecie pooglądać oczywiście, jak tutaj podjedziecie. A my, że tak powiem, już tam w oddali widzimy przepiękne kutry, słyszymy mewy i jest naprawdę fajnie. A za chwilę będzie wschodzić słoneczko. Także bądźcie ze mną dalej na tej oto relacji. A ja jeszcze raz serdecznie witam wszystkich, którzy oglądają tą relację oraz tych, którzy się właśnie teraz do niej dołączyli. Jak widzicie, a w zasadzie słyszycie, prace w porcie trwają.
Jakieś urządzenia pracują, słychać, mewy hałasują, czyli gdzieś tam te ryby są. Rybacy być może już powoli zaczynają powracać z łowisk. A może dopiero na nie wypływają, ale raczej wypływają, jak jeszcze jest ciemno. My mamy tą przyjemność iść, jak jest jasno, ale jeszcze przed wschodem słońca. Dlatego spójrzcie na te kutry, jak one się tutaj prezentują właśnie w takim oto świetle. Jak widzicie, jeszcze pomost jachtowy jest, jeszcze nie został zwinięty. No teraz chętni mogą mnie oglądać na kamerach. Tutaj są kamery, z których od czasu do czasu kiedyś dostawałem zdjęcia. Ci, którzy mnie oglądali, robili mi zdjęcie i wysyłali do mnie. Słuchajcie, no jesteśmy we Władysławowie. Oczywiście przepiękna miejscowość. No i oczywiście historycznie trochę powiązana. Jakby pramatką, możemy powiedzieć, obecnego Władysławowa była Wielka Wieś. Wielka Wieś jest oczywiście teraz częścią obecnego Władysławowa. Drugą jakby częścią było Hallerowo, a trzecią częścią ten oto port. Te dwie ostatnie części powstały w okresie międzywojennym, a ta pierwsza część powstała dużo, dużo wcześniej, czyli jeszcze pamięta czasy krzyżackie. Patrzcie, jak przepięknie tutaj teraz w tym momencie jest. Zanim jeszcze słoneczko wstanie, to my się tutaj przewędrujemy. Jak widzicie, samochody stoją, czyli rybacy są w morzu. A my tutaj odwiedzimy sobie jedno z takich mól bocznych. Spojrzymy, co się na nich pozmieniało. Niby te same łódki, widzicie ze Swarzewa łódkę, widzicie z Chałup łódkę, widzicie tutaj z Gdyni łódka, tutaj kolejna z Władysławowa, no ale większość oczywiście jest z naszego pięknego Władysławowa, tych przepięknych łódeczek.
Oczywiście, gdybyśmy się cofnęli jeszcze dalej w historię, no to nazwa miasta Władysławowo dotyczy XVII wieku. XVII wiek to panowanie Wazów. Jeden z naszych króli ma na nazwisko, nazywa się Zygmunt III Waza. A my sobie tutaj wolnymi kroczkami zmierzamy. Tu jest taka bardziej zaniedbana łódeczka, a tam dalej na końcu stoi sobie Zosia. Zosia Samosia, bo sama stoi na samym końcu. A tutaj spójrzcie, jakie piękne łódeczki z Władysławowa. Tutaj, nie wiem, czy zauważyliście, jak w tą stronę szliśmy, tutaj ptak siedzi sobie. No raczej coś mu jest, bo się nie rusza. Nie rusza ptaszydełko. O, szkoda takiego ptaszydełka, ale po prostu chyba coś mu jest, bo tak by uciekł, jak ja przychodzę. No cóż, czasem każdego nas coś takiego spotyka. Spójrzmy na Irenę niebieską, na Wioletę czarno-czerwoną. No, a tam gdzieś w oddali już, patrzcie, powoli słoneczko będzie wychodzić, a więc zmierzamy do miejsca, w którym zobaczymy te wschodzące nasze piękne słoneczko. Tu jeszcze widzicie raz kuter gdyński. No, Gdynia to jest teraz większy port, a więc część tych kutrów została rozparcelowana po różnych miejscowościach. Tak w zasadzie mało jest kutrów gdyńskich, przede wszystkim w innych miejscowościach te kutry są. Spójrzcie, jak tu jest przepięknie. O, w oddali taka czerwień, taka rzec by można było krwista czerwień. O, przy wyjściu z portu. I podejdziemy sobie z samego końca na nią trochę popatrzeć. Tu jeszcze przez moment, idąc tam, pozerkamy na murale, ale nie tylko murale, na morze, które jest tutaj. Spójrzcie, plaża, przepiękna plaża we Władku. Tutaj Przyrząd, z którego możecie popatrzeć sobie w dal, a co tam w dali zobaczycie? Tu w dali zobaczycie na pewno latarnie morskie w Rozewiu. Dwie latarnie morskie. Tak jak już kilkakrotnie wspominałem, jedna jest czynna, druga nieczynna. Jedna jest związana ze Stefanem Żeromskim, druga z innym naszym pisarzem, z Kasprowiczem. Także to możecie sobie tutaj zobaczyć przez tą lunetę albo bezpośrednio do Rozewia podjechać i chwilę popatrzeć. Tam widzicie w oddali dom rybaka. On praktycznie jest widoczny z każdego mniej zabudowanego miejsca Władysławowa. Zabudowanego dlatego, że ta zabudowa niejednokrotnie zasłania, a my sobie spacerkiem lecimy. Oczywiście spacerkiem lecimy w kierunku wschodzącego słońca. Już chciałem zachód słońca, ale nie tak szybko, jeszcze trzeba cały dzień gdzieś tam spędzić, coś porobić, ale coś takiego, żeby było przyjemnie, miło i fajnie. A dalsza część tej relacji wyłącznie dla osób wspierających mój kanał. Z pozostałymi osobami żegnam się, a Was wspierających mój kanał na obojętnie jakim poziomie zapraszam do obejrzenia, dalszego obejrzenia właśnie tej relacji z Władysławowa i obejrzenia, zobaczenia właśnie tak przepięknych widoków. Zapraszam. Jakże wymowne fotografie namiętnie na wschód słońca. My powoli podchodzimy do samego łódki o nazwie Gwiazda Morza i tutaj
Pomiędzy morzem. Pomiędzy morzem a zatoką, tam gdzie półwysep się zaczyna, rozrasta się Władysławowo. Niegdyś to tylko taka mieścina. I Krzyżak nogę tu postawił, i wielka wieś to tu powstała. W tej czarującej okolicy historia.